Witam wszystkich na kanale Grat Plus. Dzisiaj wykopki, zebrałem się z Bartkiem. Jesteśmy na owczarni, tam gdzie rok temu fajne fanciki wypadały. Także co, nie tracę czasu, do roboty lecimy. No, dopiero co z samochodu wyszedłem i już pierwszy moniaczek. To jest chyba PRL-ka, no ale takie to jeszcze nie trafiłem. Szczerze mówiąc, 10 zł. A tutaj kto to jest? Okazało się, że to jest Adam Mickiewicz. 10 zł, Rzeczpospolita Ludowa. No, elegancko. Lecimy dalej. Drugi sygnał to guzik, ale raczej współczesny. Teraz coś takiego mamy. Co to jest? Jakieś wieczko pewnie. Coś się zamykało tym. Kolejny fancik. Coś ciekawe się zapowiada, ale... Uhuhu, trzeba powoli to wyczyścić. Widać, że jest przypinka z tej strony. No właśnie czyszczę powoli, bo trochę odpada. O, fajne, no. Jakaś przypinka na pewno. Już się odsłania ładnie. O, coś takiego. Złoty kolor. Zobacz. Jak to czyszczę, to odpada, kurde, nie?
To nie jest... Wow! A to nie jest jakaś broszka?
Ma jakaś broszka, nie? Ale to się przypina do czego tam?
Do ubrania.
Może i tak. <laughs> No.
Nie jest tej takiej. Broszulka jakaś. Tu chyba jakieś kamyki. W sensie, że coś było w tym, tam jakieś szkiełko.
Mhm. No. Fancik fajny. Jeszcze wyczyszczę go. Lepiej pokażę. Jeszcze trochę wodą to przymyję. No widać, że coś w środku musiało być, bo to normalnie się rozpada. Jakaś farba czy coś. No tak to po wyczyszczeniu wygląda. Taka broszka fajna. No to się zastanawiam po wyczyszczeniu, że to patynki w ogóle nie ma takiej. Czyżby pozłacane to było? Powoli właśnie nie chcę tego zniszczyć. W środku jakiś papier na pewno jest. Normalnie to się rozpada. No ale nie będę tego mocno czyścił, niech to sam wyschnie. No, taki fancik. Mamy moniaczka. Co tu będzie? O, 2 grosze współczesne. 2 grosiki. No i teraz mamy ołów. Pewnie do wyważania koła. Teraz taka część wypadła. Kolorowa.
Idę ciągle przy drodze. Ale tu tyle sygnałów jest, że masakra. Puszek, kapsli, wiadomo. Już cała torba praktycznie zebrana. No ale jak widać pośród takich śmieci, to broszka wypada, jakieś tam monetki są. Także zobaczymy, co tam jeszcze wyleci dzisiaj. O, u Bartka takie fanciki.
Zresztą sobie do grzechu.
50 groszy z PRL-u. Tutaj guziczek.
Płaski.
Taki płaski. Łóżko zerwane. Co tam dalej? Monetka. To jest ile ta jedynka? To była...
Co? To Szajdemunce chyba, wiesz?
A,
Nie, to jest cesarstwo.
O, cesarstwa. Dalej guziczek kolejny. I tu jeszcze tak, guzik kolejny, o taki. Gaciakowy.
Gaciakson.
I coś tu jeszcze, kolejny gaciak. O, i tutaj ta monetka, to jest ten.
360. część talara.
No. No, ładnie sypie na razie. Także lecimy dalej. To u mnie kolejny guziczek. Widać, że to był groszek, trochę zjechany już. Ale łóżko jest. To czyścimy. O. I elegancko. Taki tam groszek. No i taka obręcz teraz. Złomek. No i teraz kawał miedziuchy.
Ale
No zobaczcie sami, jaki Bartek wykopał złom.
ja nie wykopałem, to wystawało.
<laughs> Wystawało. Ciężko to wyjąć z ziemi teraz, czy jak głęboko siedzi.
Tragedia.
<laughs>
Widziałeś, co się stało, czy nie?
Nie. Ten szpadel tak się odgiął.
No.
No tak się odginął, no.
A, bo pęknięty jest.
No.
Dobra, to już nie będziemy drugiego rozwalać.
No, szpadel już właśnie jak widać, już swoje przeżył.
Nie ma żadnego, tego nie wyciągnę.
Trochę. U Bartka też, o, na pół przypołowiony. Dobry sygnał. No ale takie kółko jedynie. Pewnie aluminiowe. Tutaj u Bartka jeszcze o takie fanciki. 10 fenoli. O proszę. Adolfowe. Gaciak kolejny. I tu takie coś.
No już będziemy kończyć zaraz, bo nie mamy czasu. Poszukiwania już zakończone. Właśnie wracamy. Dzisiaj nie było za wiele czasu, tam chodziliśmy może z 3 godzinki. Bartek na wesele rusza, także będziemy się żegnać. Już podsumowania nie robiliśmy, bo tam widzieliście na filmie wszystko, co tam wyleciało. No i co, łapkujcie, subskrybujcie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!